Nogi w odróżnieniu do ostatniego treningu zaczynam rozgrzewką z samych dwugłowych w szerokim rozstawie nóg. dwadzieścia powtórzeń, pięć serii. Czuję jeszcze delikatnie spięcie tutaj w dwugłowym po ostatniej kontuzji. Po czym przechodzę na pięć serii wyprostów w siedzeniu po dwadzieścia powtórzeń z wypoczynkowymi seriami. Nic na razie nie łączę tutaj do kupy. Kolejno przechodzę do przysiadu w maszynie. Zwykłe przysiady już zaprzestałem dawno robić, ponieważ nabierałem dość poważnej dysproporcji w udach. No i nie powiem, że nie odczuwałem tego w swoim kręgosłupie, ponieważ przysiadałem dwieście osiemdziesiąt kilo, dwieście dwadzieścia robiłem w seriach normalnie po dwanaście piętnaście powtórzeń. No to jest duży ciężar. Na dzień dzisiejszy to nie wyobrażam sobie w ogóle czegoś takiego. No ale młodość ma swoje atuty. No, na szczęście napracowałem się tyle, że noga bardzo szybko reaguje na małych ciężarach. Podobnie jak ostatnio przechodzę do wykroków. Tutaj tym razem z dwudziestkami. Czasem sobie podeprę się jednym z talerzy, bo nie jest już prosto. Nawet przysiady w maszynie dość męczą. Robię to łączone z maszyną na przywodziciel, co będzie widać. No, wykroki odbierają po prostu oddech, tego się nie da opowiedzieć. Tutaj wykonuję dwadzieścia powtórzeń, ale duży ciężar. Przechodzę na maszynę kształtującą pośladek jednostronnie i takich serii wykonuję cztery. Praktycznie schodząc z tej maszyny zaczynam kolejną serię, więc to jest, można powiedzieć, to nie jest seria łączona, tylko to jest, to są trzy ser-, cztery serie łączone po trzy ćwiczenia. No a jest czas tam na napicie się wody. Partnerzy sobie nie przeszkadzają, bo jest nas akurat trójka, więc wymieniamy się tutaj bez żadnego czekania jeden na drugiego.
Zszedłem na dół, na klatce jest trochę chłodno, więc zakładam zawsze coś świeżego, suchego, na górę przynajmniej, żeby mi było ciepło. No, przy tych wszystkich suplementach no jest ciepło, ale powiem Wam szczerze, że mam taki moment na treningu, że jest mi tak zimno, że muszę naprawdę mieć suche ubrania. Tam zmieniłem kolejność, czyli w tym tygodniu robię cztery serie w siedzeniu z umiarkowanym ciężarem osiemdziesiąt do stu kilo w siedzeniu i tutaj około stu kilo widzę w staniu, też po dwadzieścia powtórzeń. Nie dokładam więcej, bo nie widzę sensu.